Cześć! Zapraszam na nowy film na naszym kanale pełnym najróżniejszych, niesamowitych i zaskakujących ciekawostek. Synowie, którzy są kopiami swoich ojców. <clears throat> O bardzo podobnych osobach mówi się, że są niczym dwie krople wody. Takie przypadki najczęściej zdarzają się w kolejnych pokoleniach rodzin, dlatego dziś prezentujemy Wam ojców i synów podobnych do siebie, właśnie jak te przysłowiowe dwie krople, wyglądających jak swoje kopie, które różnią się wyłącznie wiekiem. Bardzo często ci synowie idą w ślady rodziców, zostając aktorami czy muzykami. Czy wówczas mają takie same szanse na sukces jak ojcowie? Zobaczcie sami. Alain Delon i Alain Fabien Delon. Alain Delon to francuski aktor filmowy, teatralny, telewizyjny oraz producent, scenarzysta i reżyser filmowy. Jest jedną z największych gwiazd kina europejskiego lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych dwudziestego wieku, twarzą francuskiej nowej fali oraz symbolem męskiego seksapilu. Alain Fabien Delon jest synem aktora i holenderskiej byłej modelki i prezenterki telewizyjnej oraz dziennikarki Rosalie van Breemen. Alain Fabien również zajął się aktorstwem, ale również wykorzystał swoją urodę, by zajmować się modelingiem. Od dwa tysiące piętnastego roku jest ponadto ambasadorem marki Dior. W dwa tysiące dziewiętnastym roku opublikował swoją powieść zatytułowaną Z rasy panów. Szkoda, że Alain Fabien Delon nie będzie miał już możliwości zagrania u boku swojego ojca w filmie. John Lennon i Sean Lennon. Bycie dzieckiem jednego z najsłynniejszych muzyków na świecie nie może być łatwe, ale Sean Lennon, syn tragicznie zmarłego Johna Lennona, wydaje się być z tym w porządku. John Lennon był brytyjskim muzykiem, kompozytorem, piosenkarzem i autorem tekstów. Był również założycielem, muzykiem i wokalistą jednego z najsłynniejszych zespołów wszechczasów, The Beatles. John Lennon i Yoko Ono doczekali się jednego wspólnego syna. Sean przyszedł na świat w Nowym Jorku dziewiątego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku, dokładnie w dniu trzydziestych piątych urodzin ojca. Gdy chłopiec miał pięć lat, do sprzedaży trafił ostatni album studyjny za życia Lennona, Double Fantasy, na której znalazł się utwór dedykowany dziecku. Kołysanka, na zakończenie której możemy usłyszeć słowa Dobranoc, Sean, do zobaczenia rano. Sean szybko wykazał talent muzyczny. W wieku sześciu lat stanął na scenie, trzy lata później zaśpiewał swoją pierwszą piosenkę It's All Right. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku wydał debiutancki album Into the Sun.
Później jego kariera nabrała rozpędu, zaczął występować również w filmach, ale nigdy nie osiągnął popularności na miarę ojca. Choć uczciwie trzeba przyznać, że poprzeczka była zawieszona bardzo wysoko. Don Johnson i Jesse Johnson. Don Johnson to amerykański aktor, producent filmowy, reżyser, autor tekstów piosenek i piosenkarz. Podbił serca milionów widzów jako twórca roli detektywa Sonny'ego Crocketta w serialu kryminalnym N B C Policjanci z Miami. Jego syn Jesse Johnson poszedł w ślady ojca i rozpoczął własną karierę aktorską. W dwa tysiące pierwszym roku zadebiutował jako aktor w gościnnym występie w serialu telewizyjnym C B S Nash Bridges w odcinku Quack Fever. Jego ojciec musi być bardzo dumny. Eugene Levy i Dan Levy. Eugene Levy ma za sobą niesamowitą karierę. Ten kanadyjski aktor filmowy i telewizyjny, komik, producent, reżyser oraz scenarzysta znany jest z drugoplanowych i charakterystycznych ról komediowych. Rozpoczął karierę w latach siedemdziesiątych i gra do dziś. To niesamowite osiągnięcie. Jego syn zdecydowanie poszedł w ślady ojca, jest nie tylko aktorem, ale i scenarzystą i producentem filmowym. Był gospodarzem programu telewizyjnego Wzgórza Hollywood, który był emitowany na kanale M T V. Występował również jako David Rose w serialu komediowym Schitt's Creek, który współtworzył ze swoim ojcem. Za pracę nad serialem zdobył między innymi kilka nagród Canadian Screen Awards. Jude Law i Rafferty Law. Brytyjski aktor filmowy, teatralny i telewizyjny, reżyser i producent filmowy Jude Law jest obecnie jednym z najlepszych żyjących aktorów. Jest laureatem nagrody BAFTA za drugoplanową rolę Dickiego Greenleafa w filmie Utalentowany Pan Ripley, honorowego Cezara i nagrody prezydenta na festiwalu filmowym w Karlowych Warach. Był dwukrotnie nominowany do Oscara. W dwutysięcznym roku za drugoplanową rolę w filmie Utalentowany Pan Ripley i w dwa tysiące czwartym za główną rolę w filmie Wzgórze Nadziei. Jego syn Rafferty rozpoczął karierę aktorską tak jak jego ojciec. Co więcej, pojawił się ze swoim ojcem w The Hat, krótkometrażowym filmie z dwa tysiące dwudziestego roku, który został nakręcony iPhone'em podczas izolacji związanej z pandemią COVID dziewiętnaście. Rafferty jest również wziętym modelem współpracującym z takimi markami jak Missoma, Valentino, Mulberry i Brioni, a także muzykiem. Jean-Claude Van Damme i Christopher Van Varenberg.
Kariera aktorska Jean-Claude'a Van Damme'a była monumentalna. Jest jedną z najbardziej znanych gwiazd kina akcji, jakie kiedykolwiek istniały, ale jest też reżyserem i producentem. Nic więc dziwnego, że syn jego i trenerki fitness Gladys Porteous, Christopher Van Varenberg, poszedł w ślady ojca i rozpoczął własną karierę aktorską. Pierwszymi filmami, w których wystąpił Chris, był Uniwersalny Żołnierz z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku, w którym zagrał młodszą wersję postaci granej przez swojego ojca, oraz obraz Quest, gdzie wystąpił w podobnej roli. Pierwsze znaczące role zagrał w takich produkcjach jak Krzyżowy Ogień czy Sześć Kul, gdzie również występował u boku ojca. Zagrał również w komedii Witajcie w dżungli oraz w takich filmach akcji jak Bałkańska Vendetta czy Blackwater, gdzie musiał wykazać się umiejętnościami z dziedziny sztuk walki. Poza aktorstwem zajmuje się reżyserią i pisaniem scenariuszy oraz produkuje filmy, w których występuje. Cóż, wygląda na to, że aktorstwo jest głęboko zakorzenione w tej rodzinie. Zanim ruszymy dalej, pamiętajcie zostawić łapkę w górę i zasubskrybować nasz kanał. Bill Pullman i Louis Pullman. Bill Pullman to znany amerykański aktor filmowy, teatralny i telewizyjny, a także reżyser i producent filmowy. Zagrał w kilkudziesięciu filmach różnych gatunków, w tym w horrorze Wes'a Cravena Wąż i Tęcza, dramacie Lawrence'a Kasdana Przypadkowy turysta z Williamem Hurtem, Kathleen Turner i Geeną Davis oraz komedii sportowej Penny Marshall Ich własna liga z Tomem Hanksem i Madonną. Teraz jego syn również próbuje swoich sił w aktorstwie. Louis Pullman może i jest młody, ale prawdopodobnie będzie powszechnie znany tak jak jego ojciec. Karierę aktorską rozpoczął od filmu The Ballad of Lefty Brown, w którym wystąpił również jego ojciec. Jego późniejsze osiągnięcia filmowe obejmują role drugoplanowe w The Strangers Prey at Night, Bad Times at the El Royale i Top Gun Maverick oraz główną rolę w Salem's Lot. Louis zagrał również w filmach telewizyjnych, między innymi zagrał w Paragrafie dwadzieścia dwa i Lekcjach chemii. Za rolę chemika w tym ostatnim był nominowany do Primetime Emmy Award i Critics' Choice Television Award. James Brolin i Josh Brolin. Josh Brolin jest obecnie znanym amerykańskim aktorem, reżyserem i producentem filmowym, teatralnym i telewizyjnym. Po raz pierwszy na kinowym ekranie wystąpił mając siedemnaście lat w przygodowej komedii familijnej Richarda Donnera Goonies. Zyskał na popularności jako policjant w serialu N B C Prywatne Oko i w roli Jamesa Butlera Hickoka w seryjnym westernie Młodzi Jeźdźcy ze Stevenem Baldwinem.
Zagrał również jedną z głównych ról w filmie braci Coenów To nie jest kraj dla starych ludzi. Za rolę Dana White'a w Obywatel Milk był nominowany do Oscara dla najlepszego aktora drugoplanowego. Jest chyba nawet bardziej znany niż jego ojciec, James Brolin, który uznanie w oczach krytyki zdobył rolą doktora Stevena Kileya w serialu medycznym A B C Marcus Welby, lekarz medycyny. Możemy sobie tylko wyobrazić, jakiego rodzaju fascynujące rozmowy filmowe prowadzą ze sobą ojciec i syn, kiedy się spotkają. Henry Fonda i Peter Fonda. Był taki moment w historii, kiedy nazwisko Henry Fonda było synonimem Hollywood. W branży pracował przez pięćdziesiąt lat. W tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku zadebiutował w kinie rolą Dana Harrowa w komedii Victora Fleminga Rolnik bierze żonę z Janet Gaynor, a rok wcześniej występował w tej samej roli w przedstawieniu na Broadwayu. Popularność i uznanie krytyków przyniosła mu główna rola Toma Joada w dramacie Johna Forda Grona Gniewu, ekranizacji powieści Johna Steinbecka, a za występ w tym filmie był nominowany do Oscara dla najlepszego aktora pierwszoplanowego. American Film Institute umieścił go na szóstym miejscu na liście największych amerykańskich aktorów wszechczasów, zaś ósmego lutego tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku otrzymał własną gwiazdę w słynnej Alei Gwiazd w Los Angeles. Tu doskonale sprawdza się przysłowie jaki ojciec, taki syn. Peter Fonda zadebiutował na Broadwayu w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku w przychylnie ocenionej przez krytyków roli szeregowego Roberta Oglethorpe w spektaklu Blood, Sweat and Stanley Pool. Za rolę Weavera w dramacie wojennym Carla Foremana Zwycięzcy był nominowany do Nagrody Złotego Globu jako nowy gwiazdor roku. Sławę przyniósł mu głośny film Easy Rider, w którym nie tylko zagrał jedną z głównych ról, ale był także współtwórcą scenariusza i współproducentem. Val Kilmer i Jack Kilmer. Lata dziewięćdziesiąte zdecydowanie należały do Vala Kilmera. Miał tak wiele wielkich filmów, które wyszły w ciągu jednej dekady, że trudno nie myśleć o nim, gdy wspomina się filmy z lat dziewięćdziesiątych. Gorączka, Top Gun, Święty, Batman Forever czy Willow to tylko kilka z jego najbardziej znanych filmów. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku związał się z aktorką Joanne Whalley, z którą ma między innymi syna Jacka. Młody Jack Kilmer również próbuje wyrobić sobie renomę w branży aktorskiej. Jeśli jest choć trochę podobny do swojego ojca, w mgnieniu oka stanie się gwiazdą. Na razie znany jest między innymi z filmów Nice Guys, Palo Alto czy Więzienny Eksperyment. Rob Lowe i John Owen Lowe.
Rob Lowe to amerykański aktor, reżyser, scenarzysta, producent filmowy i model. Kiedy pojawił się na scenie w latach osiemdziesiątych, był idolem nastolatek. Wciąż pamiętamy o filmach, które nakręcił w młodości, na przykład dramacie Francisa Forda Coppoli Outsiderzy, w którym wystąpili również Tom Cruise, Patrick Swayze, Matt Dillon i Emilio Estevez, czy dramacie Ta ostatnia noc, w którym wystąpił z Demi Moore. W dwutysięcznym roku znalazł się na liście pięćdziesięciu najpiękniejszych ludzi na świecie magazynu People. Jego syn John w młodości trzymał się z dala od aktorstwa i mediów, ukończył nawet studia w dziedzinie nauki, technologii i społeczeństwa. Od dwa tysiące piętnastego roku zaczyna się jednak pojawiać w serialach telewizyjnych, wystąpił też w świątecznym filmie Holiday in the Wild i pracował jako scenarzysta przy wielu odcinkach nine one one Lone Star. Czy również zyska miano łamacza damskich serc? Zobaczymy. Tommy Lee i Brandon Thomas Lee. Jedną z najbardziej znanych celebryckich par ostatnich trzydziestu lat jest perkusista Tommy Lee i Pamela Anderson. W latach dziewięćdziesiątych byli wszędzie. Pojawiali się w czasopismach i telewizji, a ich burzliwy związek dostarczał dziennikarzom kolejnych sensacyjnych artykułów. Zaczęło się od miłości od pierwszego wejrzenia, potem był błyskawiczny ślub, później na światło dzienne wyszła ich sekstaśma, aż w końcu w ich domu doszło do rękoczynów. Niezależnie od prawdy na temat tego związku, faktem jest, że jego owocem jest syn Brandon Lee. A on poszedł w ślady matki i został aktorem i producentem znanym między innymi z filmów Kosmiczny Grzech, Słoneczny Patrol czy Sierra Burgess jest przegrywem. Damon Wayans i Damon Wayans junior Posiadanie ojca, który pracuje w branży aktorskiej, wydaje się wystarczająco trudne, ale wydaje się szczególnie trudne, jeśli ten ojciec jest komikiem. Tak jest w przypadku Damona Wayansa juniora. Jego ojciec, Damon Wayans, jest jednym z najbardziej znanych aktorów komediowych. Sławę przyniósł mu szczególnie sitcom nadawany na kanale A B C On, Ona i Dzieciaki, którego był współproducentem. dwudziestego czwartego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku ożenił się z Lisą Turner, a z tego związku urodził się między innymi Damon Wayans junior, który zadebiutował w filmie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, kiedy został obsadzony w filmie fabularnym swojego ojca Blankman, grając młodego Kevina. Później pojawił się w sitcomie swojego ojca My Wife and Kids jako John, pracował też przy serialu jako scenarzysta. Był nominowany do nagrody N A A C P Image Awards i Critics' Choice Television Awards w kategorii Najlepszy aktor drugoplanowy w serialu komediowym za pracę nad filmem Szczęśliwe Zakończenia.
Widać, że choć ojciec wysoko postawił poprzeczkę, on doskonale sobie radzi. Kurt Russell i Wyatt Russell. Kurt Russell stał się rozpoznawalny już w latach siedemdziesiątych. Był między innymi jednym z kandydatów do roli Hana Solo w Gwiezdnych Wojnach, a za rolę Elvisa Presleya w telewizyjnym biograficznym dramacie muzycznym A B C Elvis w reżyserii Johna Carpentera był nominowany do nagrody Emmy. Był przesłuchiwany do roli tytułowej w filmie Flash Gordon, którą ostatecznie zagrał Sam J. Jones. Prawdziwą popularność przyniosła mu rola jednookiego, sprawiedliwego przestępcy Snake'a Plisskena w sensacyjno-przygodowym dreszczowcu science fiction Johna Carpentera Ucieczka z Nowego Jorku. Młodszy Russell nie tylko wzoruje się na ojcu pod względem wyglądu, ale także pod względem zdolności aktorskich, chociaż jest również hokeistą. Wcielił się między innymi w kaprala Louisa Forda w horrorze Juliusa Avery'ego Overlord z dwa tysiące osiemnastego roku, czy agenta Johna Walkera w serialach Disney Plus z uniwersum Marvela The Falcon and the Winter Soldier i Thunderbolts. W sumie wystąpił już w ponad dwudziestu produkcjach, zarówno filmowych, jak i telewizyjnych. Jeremy Irons i Max Irons. Jeremy Irons to ogromny talent. Jest nie tylko dobrze znany w Wielkiej Brytanii, ale i na całym świecie. Podwójna rola Charlesa Henry'ego Smithsona i Mike'a w melodramacie Carla Davisa Kochanica Francuza z Meryl Streep przyniosła mu nominację do nagrody BAFTA. Za rolę Charlesa Rydera w serialu B B C Powrót do Brideshead według powieści Evelyn Waugh był nominowany do British Academy Television Award, Złotego Globu i Emmy. Zagrał polskiego robotnika Nowaka w dramacie Jerzego Skolimowskiego Fucha. Za rolę księdza Gabriela w dramacie wojennym Misja z Robertem De Niro zdobył nominację do Złotego Globu. Pasmo jego sukcesów zwieńczyła oscarowa kreacja Klausa von Bülowa w opartym na faktach dramacie sensacyjnym Druga Prawda z Glenn Close. Użyczył również głosu Skazie w disneyowskim filmie Król Lew. dwudziestego ósmego marca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku ożenił się z Sinead Cusack. Możemy mieć tylko nadzieję, że przekazał swój talent jednemu ze swoich synów, Maxowi. Nie ma wątpliwości, że wyglądają podobnie, ale czy dorównuje mu talentem? Na razie Max znany jest z ról w takich filmach jak Czerwony Kapturek, Biała Królowa, The Riot Club, Gorzkie Żniwa czy Żona. Gorąco kibicujemy w dalszej karierze. To oczywiście nie wszyscy synowie znanych osobistości, którzy są podobni do swoich ojców, dlatego wkrótce wypatrujcie kolejnego odcinka. I oczywiście zasubskrybujcie nas, żeby zawsze być na bieżąco z naszymi filmami.